Siwy na ciepłej robocie. Jak przeorał basen w majtkach z Biedry. Kiedy życie daje ci szansę, Siwy bierze ją za kark i wrzuca do świeżo wylanego betonu. Zobacz, jak nasz osiedlowy inżynier od siedmiu boleści przeorał budowę basenu w slipkach za cztery przecinek dziewięć złotych. Jeśli podoba ci się nasza seria o przygodach Siwego, walnij w suba, zostaw lajka i napisz w komentarzu Team Siwy, jeśli też masz ziomków, którzy zawsze robią przypał. Na każdej budowie jest ktoś, kto zamiast budować, budzi zażenowanie. Dzisiaj, dzisiaj poznacie legendę betonu i slipków za cztery przecinek dziewięć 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 złotych Siwego, człowieka, który wjechał na ciepłą robotę i zrobił z niej cyrk pod gołym niebem. Siwy dostał proste zadanie. Mieszaj beton, nie pierdol i nie dotykaj kafli. Ale wiadomo, co się dzieje, gdy dasz Siwemu pole do popisu. Po trzech godzinach był już mokry, upierdolony po pas i paradował w basenie w slipkach, które nawet Chińczyk by odrzucił. Wjebał się w świeżo wylany beton, zostawiając za sobą odcisk stopy, który archeolodzy kiedyś nazwą pomnik głupoty dwudziestego pierwszego wieku. A gdy przewrócił się na mokrej glazurze, wołał, że to nie jego wina, tylko kafelki go zdradziły, kurwa mać. Jeśli rozbawiła cię ta historia, pamiętaj, żeby zostawić lajka, zasubskrybować ten kanał i napisać w komentarzu Team Siwy. Twoje wsparcie to nasz beton, bez którego nie ma budowy kolejnych przypałów. A nowe filmy nadciągają szybciej niż Siwy do Żabki po flaszkę.